Naszym marzeniem było, żeby wszystkie te bezdomne psy i koty, które są u nas do adopcji, znalazły kochających panów.
W ubiegłym tygodniu jaworznicki T O Z rozstrzygnął konkurs Kocia Kartka Świąteczna wśród przedszkolaków. Poznaliśmy już także zwycięzców w kategorii szkół podstawowych.
Tematyka kartek świątecznych miała obejmować opiekę nad kotami wolnożyjącymi z terenu miasta Jaworzna, jak również dokarmiania ptaków w okresie zimy.
Celem konkursu było uwrażliwienie dzieci na los zwierząt w okresie zimowym oraz zmotywowanie ich do aktywnego i odpowiedzialnego udziału w ochronie zwierząt. Jury w składzie Urszula Windys i Marta Wrońska z jaworznickiego TOZu wyłoniło zwycięskie prace.
W niektórych kategoriach wiekowych postanowiliśmy wyłonić po dwa pierwsze miejsca, po dwa drugie i po dwa trzecie oraz po kilka wyróżnień.
W kategorii klas od jeden do trzy pierwsze miejsce przyznano ex aequo Laurze Łachut z Z S numer jeden S P numer dwadzieścia oraz Natalii Radko ze Szkoły Podstawowej numer piętnaście. Drugie miejsce również ex aequo zdobyły Julia Rokowska z S P numer osiem oraz Mateusz Zięba z S P numer piętnaście.
Na mojej kartce był, był jeden piesek i chyba trzy kotki, które leżą pod choinką.
Pomagam ptaszkom i bardzo lubię ptaki. Jeszcze był, były dwa kotki, które jedzą z miski. Mm, I to chyba tyle.
Dobra, jak się nazywasz?
Mateusz Zięba.
Trzecie miejsca przyznano Natalii Moszkowicz z S P numer szesnaście oraz Laurze Dumańskiej z S P numer piętnaście.
Nagrody w tym konkursie były ufundowane tylko przez Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami Oddział w Jaworznie. Kalendarze na przyszły rok przysłał nam Zarząd Główny z Warszawy.
W kategorii klas od czwartej do szóstej pierwsze miejsce zdobyła Wiktoria Jasińska z Z S numer jeden. Drugie miejsce ex aequo przyznano Patrycji Wanat z S P numer dziesięć oraz Aleksandrowi Dąbrowskiemu z S P numer piętnaście. Drugie miejsce ex aequo przyznano Patrycji Wanat z S P numer dziesięć oraz Aleksandrowi Dąbrowskiemu z S P numer piętnaście. Trzecie miejsca zdobyli Martyna Knapik z Z S numer trzy oraz Bartłomiej Leś z S P numer siedem.